Cześć, witajcie z tej strony Karol Studio. Dzisiaj kupiłem zestaw, bo w ogóle dawno nie kupowałam żadnych zestawów z Lego, ale bardzo mi się spodobała ta główka tego ludzika, że jest uśmiechnięta i chyba z drugiej strony też jest smutna. I dzisiaj postanowiłem zrecenzować i no, zrobić taki unboxing. A więc subskrybujcie, lajkujcie i jeśli zostawicie pod tym filmem, niech będzie dwadzieścia pięć łapek, to kupię jakiś lepszy zestaw, droższy może. Dobrze, teraz otworzę. No to o, jest. Instrukcja. Już nic nie ma, okej. Na razie to położę z tyłu. I dobrze, ja to otworzę. W tej główce właśnie z jednej strony mamy przerażoną główkę, a z drugiej strony mamy uśmiechniętą. I mi się to właśnie bardzo przyda do odcinków Lego. Tak samo jak wykrywacz do metali. Mam już jeden, ale przynajmniej będę miał teraz drugi. A teraz przejdźmy do ułożenia, wy to będziecie mieli w przyspieszeniu. Więc zestaw prezentuje się tak. Tutaj mamy jakiegoś małego robocika. Tutaj mamy autko. Z tyłu w ogóle można schować narzędzia, na przykład jak wykrywacz do metali, albo klucz, albo pistolet, albo krótkofalówkę. Tutaj mamy ludzika z, z wykrywaczem do metali. Jeszcze nie, nie miałem takiego ludzika, który miał taką koszulkę z takim rysunkiem. Tak samo jak resztę. Tutaj mamy różowego ludzika z tym samym rysunkiem. rysunkiem. Tutaj mamy Ben, Bena. Yy, I właśnie oni właśnie mi się najbardziej podoba to, że tu zrobili też takie pęknięcie, takie jak miał w filmie i zdartą trochę farbę z ubranka. I ostatniego ludzika żółtego, który trzyma pistolet. I jeszcze mamy statek. Dobrze, więc ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli po tym filmie będzie dwadzieścia pięć łapek w górę, to y, kupię jakiś droższy zestaw. A z tym zestawem niedługo się pojawi pewnie jakaś animacja. Więc subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!